To jest przekaz dnia na dzień dzisiejszy, jakikolwiek to jest dla Ciebie dzień. Także jeśli Cię przyciąga, to jest na dzisiaj. Zobaczmy, jaki jest ten przekaz dnia. Ok. Ok, mamy pazia buław. Można sobie przeczytać, to jest na tej karcie. Ja przeczytam. Entuzjastyczny, optymistyczny, kreatywny, niecierpliwy. Wiadomości o ekscytujących szansach. Pozwól, aby twoja kreatywność poszybowała. Rób to, co podsyca twoje pasje. Kończ, co zaczynasz. Okej. Bardzo moją uwagę przyciąga ta postać, ale też ta salamandra. Okej. Ogólnie salamandra to jest taka kreatura, która właśnie jest w sud buław i ona zwiastuje właśnie ten ogień. To jest też taka jaszczurka, więc taka moc rodzenia przychodzi mi do głowy. Tak mi przewodnicy podpowiadają. I ta postać, że okiełznałeś tą energię tej salamandry, tego rodzenia i ona jest dla ciebie. Może nie okiełznałeś do końca, ale zacząłeś jej używać. I może jeszcze nie robisz tego w pełni świadomie, może nie masz nad tym całkowitej kontroli, bo to są początki, to jest energia pazia, to jest taka początkująca żeńska energia. Więc kończ, co zaczynasz, tak, to jest dobre podsumowanie tej karty. Coś zaczęłaś, coś zacząłeś i może nie wiesz, czy to jest to, może nie wiesz, czy dobrze się z tym czujesz. Najlepsza rzecz, żeby to określić, to jest, czy jak w to wchodzisz, to czy wchodzisz w stan flow, czy zapominasz o tym, co się dzieje wokół i po prostu jesteś w tym tu i teraz, czy jednak nie. Jeśli tak, to świetny kierunek. I życzę, żeby się udało. Także taki przekaz na dzisiaj. Dużo miłości i ciało. Jeszcze karta. Do zobaczenia.